Cześć! Czy masz tak czasem, że podczas biegania, pływania, jazdy na rowerze bądź też innego sportu, który kontynuujesz z bardzo podobną intensywnością przez dłuższy czas, po początkowych ciężkich chwilach, jakichś zadyszkach, kolkach, nagle przychodzi jak za dotknięciem magicznej różdżki taki moment, gdzie bylibyśmy w stanie ten, ten nasz wysiłek kontynuować bez końca? Jest to tak zwany stan steady state, czyli stan takiej równowagi naszego organizmu, troszkę jak homeostaza, tylko już ten, o którym teraz sobie mówimy w trakcie wykonywania wysiłku fizycznego. I przychodzi on szybciej i częściej u osób bardziej wytrenowanych i wolniej i troszkę rzadziej u tych osób mniej wytrenowanych. Oczywiście wpływ na ten stan steady state ma rozgrzewka, która im jest lepsza, dłuższa i bardziej specjalistyczna pod dany wysiłek, jaki będziemy wykonywać, tym powinna nam w znacznym stopniu pomóc osiągać ten stan. Jest to bardzo fajny moment, ponieważ no wręcz jeśli by nas dobrze nawadniać i dostarczać nam wszystkich substancji niezbędnych odżywczych do istnienia, byśmy byli w stanie na przykład jadąc na rowerze cały czas jeść, spać, pić i robić to bez końca. Jest to naprawdę super sprawa. Mam nadzieję, że osoby to oglądające osiągnęły ten stan, tylko może nie do końca wiedziały, że on tak się nazywa. Więc mam nadzieję, że od tej chwili wykonując jakiś sport z jednakowym natężeniem, bo wiadomo, nie będzie tutaj sprint wolno, sprint wolno, bo wtedy ten stan steady state albo by w ogóle nie przyszedł, albo by był znacznie, znacznie opóźniony. Ale mam nadzieję, że od teraz osoby to oglądające, jeśli kiedykolwiek poczują, że mogą biegać bez końca, będą wiedziały, że właśnie ten proces fizjologiczny w naszym ciele nazywa się stanem steady state, czyli takiej gotowości organizmu do wykonywania jednostajnego wysiłku fizycznego. Dług tlenowy powstaje, kiedy tlen jest pobierany z komórki szybciej niż jest produkowany. Wtedy kwas pirogramowy nie podlega dalszym procesom utleniania i zmienia się w kwas mlekowy. Dług, jak każdy inny, przynajmniej powinien być spłacony. Jednak z uwagi na to, że jest to nasz organizm, musi być spłacony. A będzie on spłacony przez szybszy niż zwykle pobór tlenu w celu rozkładu kwasu mlekowego. Kwas ten przenika do krwi i jest transportowany do wątroby, gdzie ulega przemianom na glukozę, a ta znów przez krew dociera do mięśni i jest wykorzystywana jako substrat oddechowy. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Zaobserwuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Cześć!